Nie pozwólcie, aby wasze serca były zatroskane. Wierzcie w Boga, zaufajcie także mnie. O cokolwiek poprosisz w modlitwie, wierz, że to otrzymałeś, a będzie twoje. Albowiem nawet Syn Człowieczy nie przyszedł, aby mu służono, ale aby służyć innym i oddać swoje życie za odkupienie wielu. Jeśli człowiek nie narodzi się ponownie, nie może ujrzeć Królestwa Bożego. Jestem drogą, prawdą i życiem. Nikt nie przychodzi do Ojca inaczej, jak tylko przeze mnie. Dlatego powiadam wam, proś, a będzie ci dane. Szukaj, a znajdziesz. Pukaj, a drzwi zostaną dla ciebie otwarte. Cóż bowiem przyniesie człowiekowi korzyść, jeśli cały świat zyska, tracąc swoją duszę? Nowe polecenie, które wam daję, kochajcie się wzajemnie, tak jak ja was umiłowałem. Jeśli ktoś z was chce być moim naśladowcą, musi odwrócić się od swoich samolubnych poczynań, wziąć swój krzyż i iść za mną. Szukajcie najpierw Królestwa Bożego i sprawiedliwości Jego, a wszystko będzie wam dane. Każdy bowiem, kto się wywyższa, będzie poniżony, a każdy, kto się poniża, będzie wywyższony. I wiedz, że zawsze jestem z tobą. Tak, do końca czasu. Kiedy stoisz i modlisz się, jeśli cokolwiek masz przeciwko komukolwiek, przebacz mu, aby Ojciec w niebie przebaczył tobie twoje grzechy. Więc we wszystkim rób innym to, co chciałbyś, żeby czynili tobie. Niech wasze światło tak świeci przed ludźmi, aby widzieli wasze dobre uczynki i chwalili Ojca waszego, który jest w niebie.
Jeśli spróbujesz trzymać się swojego życia, stracisz je. Ale jeśli oddasz swoje życie ze względu na mnie i ze względu na Ewangelię, ocalisz je. Każdy, kto pije tę wodę, znowu będzie spragniony. Ale kto pije wodę, którą im daję, nigdy nie będzie pragnął. Rzeczywiście woda stanie się w nich źródłem wody tryskającej ku życiu wiecznemu. Ale mówię wam, którzy słyszą, miłujcie swoich wrogów. Czyńcie dobrze tym, którzy was nienawidzą. Błogosławcie tym, którzy was przeklinają i módlcie się za tych, którzy was złośliwie wykorzystują. Moje królestwo nie jest z tego świata. Gdyby było, to moi słudzy walczyliby, aby zapobiec mojemu aresztowaniu przez Żydów. Ale teraz moje królestwo jest z innego miejsca.